Halo, halo, dzisiaj coś ciekawego dla każdej fanki i fana Heroesów. Niedawno pojawiła się gra w aktualnej odsłonie nowej wersji Heroesów Online. Twórcy wprowadzają nas w świat dwóch frakcji piekła i nieba, gdzie możesz wybrać, którym bohaterem jesteś, przemierzając różne trasy, doliny i miejsca, tocząc walki z najdziwniejszymi potworami, jak to miało miejsce w klasycznej trójce czy dwójce Heroesów. Pokażę Wam w tym krótkim filmiku, na jakich podstawach warto się skupić, aby na początku tą rozgrywkę nieco przyspieszyć, bo co prawda no, sam nie mam jakiegoś wysokiego poziomu, jest to raptem poziom siedemnasty, ale pamiętam, z jakimi problemami się borykałem na początku, a to nagranie może rozwiać jakoś początkowe wątpliwości i ułatwić Wam sprawę. Po zalogowaniu się i wybraniu frakcji macie dostęp do zamku. Nie ma tutaj ryzyka, że jakiś inny bohater Was będzie opiekował, dlatego garnizon pełni bardziej funkcję magazynu. Jeżeli macie nadmiar jednostek, zawsze coś tutaj można schować. W Radzie Miasta co określony czas można zebrać pieniążki do swojego budżetu. W moim przypadku zostało jeszcze godzina czterdzieści z hakiem, żeby trzysta pięćdziesiąt złota zebrać do mojej sakiewki, ale systematycznie ulepszając ten budynek, ta ilość się tutaj zwiększa. Ulepszając Radę Miasta też mam możliwość zbudowania większej ilości budynków na wyższych poziomach. Przy czym trzeba tutaj pamiętać o pewnych ograniczeniach, bo oprócz tego, że wydajemy surowce na to, aby zwiększać te poziomy, potrzebne są też patenty budowlane, a jest to rzecz najbardziej pożądana w tej grze, bo nie są one pospolite i trzeba się naprawdę postarać, żeby takie patenty budowlane pozyskać. W budynkach rekrutujemy stworzenia z określoną częstotliwością. Nie da się kupić no, pełnego magazynu od ręki. Co określony przedział czasowy, im wyższy poziom budynku, przypada nam konkretna ilość stworzeń. Jak wykorzystamy limit, trzeba czeka-, czekać na, na następne zrespienie się. Magazyn drewna na podobnych zasadach. Mija czas, zbieramy inne potwory, mija czas, rekrutujemy i tak dalej, i tak dalej. Tego tocząc walki trzeba pamiętać o tym, aby no, w miarę na tych jednostkach oszczędzać, bo może się okazać, że jeżeli was tutaj ktoś zbyt silnym wrogiem potraktuje, nie będziecie później mogli grać przez kilka, kilkanaście godzin, z tego względu, że bez jednostek nie da się tutaj zrobić właściwie nic. Korzystając z opcji bohatera, możecie zakładać różnego rodzaju artefakty, zwiększają one wasze zdolności. Zdolności jest sześć, po najechaniu na każdą z nich dowiecie się dokładnie, co za co odpowiada. I Te wszystkie zdolności wpływają na wypadkową siłę bojową. Po zmianie artefaktu wzrasta ona albo się zmniejsza, to już w zależności od tego, co akurat macie na swoim wyposażeniu. Oprócz tego gra oferuje tak zwane przedmioty czasowe. Po założeniu odłamku doświadczenia na godzinę wzrasta w tym przypadku dwadzieścia pięć procent jego przyrostu. Są też runy. Po zakładaniu mm, różnych run zwiększa się nam określony wskaźnik, no i w rezultacie jesteśmy silniejsi. Ostatnią sprawą są zwoje. Podczas walki oprócz księgi czarów można używać między innymi tych zaklęć, które są tutaj wypisane, poza kolejnością z księgi. Taki plus. Oprócz tego gra oferuje raz na kilka poziomów możliwość wybrania specjalnej zdolności, która później ułatwia nam sprawę. Albo są te zdolności pasywne, albo aktywne, używane okresowo w czarach podczas walki, albo automatycznie, niezależnie od tego, gdzie z kim walczycie, zawsze w tle. U handlarzy oznaczonych specjalnymi ikonkami możecie zakupić albo sprzedać artefakty, w zależności od tego, jakie macie zapotrzebowanie. Z lewej strony jest panel rozmów. Tutaj polecam zapoznać sobie pa- paru przyjaciół, bo w przypadku silniejszych przeciwników no nie da się tego inaczej zrobić, jak zaprosić kogoś do wspólnej walki i dwie osoby pokonać na przykład bossa. E, oprócz tego skrzynka pocztowa, panel gildii, rankingi i innego tego typu sprawy. W miarę rozwoju pojawią Wam się do dyspozycji również teleporty. Nie trzeba wtedy wszędzie biegać na koniku spacerkiem, można się przenieść automatycznie w dane miejsce, zaoszczędzając naprawdę mnóstwo czasu. Każdy teleport ma jedno docelowe miejsce, no korzystając z kombinacji można się znaleźć w różnych częściach mapy. Bardzo istotna sprawa. Im więcej surowców macie, tym lepiej, no bo co by się później nie przydarzyło, czy jakaś misja, czy potrzeba wybudowania mm, konkretnej jednostki, bądź też budynku, macie z czego skorzystać. Z prawej strony będą wasze misje, z czego najważniejsza jest misja wiodąca. Za jej pośrednictwem możecie zdobyć naprawdę ogromną ilość doświadczenia, no a przede wszystkim odblokować nowe umiejętności oraz tereny. Bardzo ważna rada. Ja Wam proponuję realizację tych misji zgodnie z kolejnością, która jest tutaj uwzględniona. Niestety w moim przypadku zrobiłem coś poza kolejnością, no i przez kilka dni niestety byłem mm, zablokowany z tego względu, że misji nie mogłem dokończyć do czasu, kiedy pomogli mi tutaj z obsługi z obsługi użytkownika i misję poprawili, korzystając ze swojego panelu. Także w grze pojawiają się czasami sporadycznie jakieś błędy, lepiej ich unikać przez to, że realizujemy zadania zgodnie z kolejnością. W momencie, kiedy ktoś ma dla nas jakieś zadanie, nad jego głową pojawia się wykrzyknik. Rozmawiając z tą postacią, możemy to zadanie przyjąć albo odrzucić. Natomiast w momencie, kiedy zadanie zostało zrealizowane, albo od razu o tym zostaniemy poinformowani, albo druga opcja, pojawi się właśnie taki znak zapytania. W tym przypadku wykonałem misję, która polegała na znalezieniu artefaktu, ale nie akceptuję jej z tego względu, że przyda mi się ten artefakt jeszcze w kolejnych następnych zadaniach. Przede wszystkim radzę tutaj uważać na te swoje jednostki, no bo tak jak wspomniałem wcześniej, nie da się ich rekrutować od ręki i są określone limity, limit, limity, w których no, musimy się tutaj mieścić. Gra oferuje możliwość teleportowania się do miasta, co jest dużym ułatwieniem. Nie trzeba czekać i wracać, można to zrobić od razu, od ręki. Oprócz tego są specjalne e, obeliski, jest mapa prowincji, która też może nam poprzypominać, gdzie my żeśmy się w ogóle wybrali. Tych terenów jest naprawdę sporo, także ja wam o nich mówił nie będę, z tego względu, że sami na pewno jak będziecie grali, to traficie w te wszystkie ciekawe miejsca. Dla bardziej wymagających albo zamożnych jest opcja e, pakietów premium, gdzie za dodatkową odpłatnością można zamówić sobie barwniki, artefakty, surowce i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. Wszystkie runy oraz zwoje, które będą wpływały na waszego bohatera, są uwzględniane tutaj z lewej strony. Ja użyłem niedawno runy obrony stworzeń, e, zaliczyłem kapliczkę mocy, dzięki czemu mój bohater okresowo ma większe zdolności, większe umiejętności. E, co bym mógł wam jeszcze powiedzieć? Oprócz, oprócz e, surowców i artefaktów, które można znaleźć na mapie, pojawiają się czasami pojedyncze takie mm, pojedyncze przedmioty, które można pozbierać, tak zwane pióra, anielskie pióra i upiorne monety. Są to artefakty dosyć rzadkie, które w późniejszych etapach gry można wymieniać na bardzo ciekawe przywileje, ale gdzie takie pióra i gdzie takie monety znaleźć, to zapraszam Was do zerknięcia na drugi film, który który, który, który za chwileczkę dla Was wykonam. I w tym przypadku myślę, że te wszystkie informacje na początku troszeczkę Wam pomogą, nie będzie trzeba się już martwić o te ciężkie, jak to zazwyczaj bywa, początki. Natomiast e, zapraszam Was również do kolejnego nagrania, w którym pokażę Wam, co zrobić, żeby te straty jednostek na początku były jak najmniejsze.